Które z przykazań jest największe w prawie? Pyta uczony w prawie Pana Jezusa. No tak, jest ich dziesięć, a poza tym jeszcze było wtedy całe mnóstwo tych stanowionych różnych praw religijno-cywilnych, no bo to były jedna prawa, które określały i jedno i drugie, jeden i drugi obszar życia ludzkiego. Które jest największe przykazanie w prawie? No, no bo jest ich dziesięć. I jeszcze w dodatku z tych dziesięciu większość zdecydowana, co warte jest zauważenia, mówi o tym, czego nie robić. Od pierwszego do dziesiątego, proszę sobie sprawdzić, osiem mówi o tym, co, czego nie robić. Tylko dwa mówią o tym, co robić. No to w ogóle jest ciekawe, że jest taka pedagogika, można by powiedzieć pedagogika negatywna, która mówi o tym, nie dotykaj, nie idź, nie wchodź, nie czytaj, nie myśl. To, to trochę jak, jak rodzina z dzieckiem na plaży i, i, i ciągle właśnie nie, nie wchodź do tej wody, no, no bo jeszcze potem jest dopowiedziane, bo, bo, bo się utopisz albo sobie krzywdę zrobisz. Jest taka, taka pedagogika, która wychodzi z założenia, że najważniejsze to mówić, czego nie robić, a trudno wskazać na to, co robić. Dlatego no, zasadne jest pytanie, które jest najważniejsze z tych wszystkich przykazań Bożych. Poza tym, no, jest też taka tendencja, żeby spróbować sprowadzić wielość do czegoś jednego. No bo jak mam dziesięć, no to właśnie które najważniejsze, któremu ile czasu poświęcić, a jak mam jedno, no to się <laughs> jednym, jedynym kieruję i, i wiem, że ani nie pobłądzę, wiem, że nie, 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 nie tylko nie będę robił rzeczy złych, ale też będę robił rzeczy dobre. Będę szedł do przodu, będę się rozwijał. No więc, więc które jest jedno, jedyne, najważniejsze przykazanie z tych wszystkich, które istnieją? No, Pan Jezus sobie właściwym sposobem odpowiada pytaniem na pytanie. A co czytasz? No właśnie, czytam, że jest przykazanie miłości Boga i bliźniego jak siebie samego. No właśnie, to jest jedyne, to jest najważniejsze, to czyń, a będziesz zbawiony. I zauważmy znowu, i tutaj jest pedagogika pozytywna.
Kochaj, kochaj. Ona nie jest łatwa. No bo, no bo jak mam powiedziane, czego nie robić, no to wiem, czego nie robić. A jak mam powiedziane, co robić i tylko kochaj, no, no to właśnie. No, no i co dalej? A kto mi powie, jak kochać? A kto mi powie, kto jest moim bliźnim? I, a, a kto mi powie, no, no właśnie, do kogo ono się odnosi, to przykazanie? A jeszcze kochać jak siebie samego? No, można powiedzieć, że odpowiedź Pana Jezusa bardzo fajna, bardzo precyzyjna, no ale też nastrączająca nowych różnych pytań, czy skłaniająca do nowych poszukiwań. A zatem kochać. To jest najważniejsze przykazanie Boga i bliźniego jak siebie samego. Bardzo ciekawe, bardzo dobre rozważania na ten temat sformułował święty Augustyn w swoim komentarzu do Ewangelii według świętego Jana, gdzie Augustyn właśnie rozważa właśnie, że te przykazania są pierwsze, najważniejsze i wagę tych przykazań i zauważa jedną bardzo ciekawą rzecz. Stwierdza tak oto. Podczas gdy przykazanie miłości Boga jest pierwsze w porządku przykazania, to przykazanie miłości bliźniego jest pierwsze w porządku wykonania. No bo i dalej tam Augustyn rozwija, no bo Boga jeszcze nie widzisz. Nie masz Boga przy sobie fizycznie. Masz bliźniego, jego widzisz, jego masz fizycznie przy sobie. Kochając swojego bliźniego, idziesz drogą kochania Pana Boga. Tutaj Augustyn, można powiedzieć, dosłownie wpisuje się w naukę świętego Jana Apostoła, która z kolei jest, jest sformułowana w pierwszym liście Jana Apostoła, gdzie Jan ma takie stwierdzenia: jak możesz mówić, że kochasz Boga, którego nie widzisz, skoro nie miłujesz swojego bliźniego, którego widzisz? Można by w domyśle powiedzieć, pokaż mi, jak kochasz swojego bliźniego, którego widzisz, a powiem ci, jak kochasz Boga, którego nie widzisz. To jest, to jest przesłanie tego pierwszego i najważniejszego przykazania. Miłość bliźniego. Ona jest drogą do kochania Pana Boga. A jak ta miłość bliźniego wyraża się w Ewangelii? No bardzo ciekawie, bardzo ciekawie, bo tam jest miłość wobec właśnie słabych, opuszczonych, wobec y, chorych, wobec spragnionych. Y, to jest miłość Samarytanina wobec tego, który został pobity, y, przy drodze leż, leżał. To jest, to jest służba Syna Człowieczego w czasie ostatniej wieczerzy, obmywanie nóg. Takimi obrazami, takimi historiami mamy opowiedzianą miłość bliźniego, o której Pan Jezus tutaj Mówi w tej Ewangelii. I jest wreszcie miłość samego siebie. Nie wiem, czy to nie jest rzecz najtrudniejsza dla nas, miłość samego siebie. Co więcej, żeby kochać bliźniego swego jak siebie samego. Boimy się chyba trochę miłości samego siebie, bo zastanawiamy się, a czy nie za dużo czasu, a czy nie egoistycznie, a czy nie egocentrycznie. No właśnie. Chodzi o to, żeby nie było egoistycznie, nie było egocentrycznie i nie za dużo, ale jednak troszczyć się. Miłość samego siebie, która wyraża się w służbie własnemu życiu, rozwojowi, drodze duchowej, rozwojowi intelektualnemu, emocjonalnemu, też takiemu mierzeniu się z kochaniem swojej historii, siebie ze, swojego, ze swoimi ograniczeniami, kochaniem siebie ze słabością, której coraz więcej. To nie, nie od razu mówimy o moralnej słabości, fizyczna słabość wynikająca choćby z upływu czasu. I rzeczywiście wszystko wskazuje na to, że tak się to właśnie przekłada, że im bardziej ze sobą jestem pogodzony, im bardziej życzliwy, im bardziej troskliwy, też zadbany i dbam o siebie, to tym prawdziwiej jestem w stanie kochać swojego bliźniego.